Czas na bajkę. Tomek i karty Pokémon. Tomek miał 8 lat i był mistrzem w marzeniach. Kiedy tylko kończył odrabiać lekcje, brał zeszyt i rysował własne wersje kart Pokémon. Każda miała wymyślonego przez niego stworka. Raz ognistego smoka z rogami z lodu, innym razem kota ninja, który znikał w dymie. W jego wyobraźni istniała już cała talia, ale co z tego, skoro w rękach nie miał żadnej prawdziwej karty? Kuba przyniósł dziś nową kartę GX. Westchnął, opowiadając mamie przy kolacji. A ja mam tylko 3 i wszystkie z kiosku i żadna nie błyszczy. Mama spojrzała na niego z troską, ale i uśmiechem. A może zamiast narzekać, narysujesz własnego Pokemona? Już mam ich 27, odpowiedział Tomek z dumą. Ale ja bym chciał choć raz mieć taką prawdziwą talię. I album. Taki z Charizardem na okładce. Po kolacji Tomek znów usiadł na dywanie. Obok niego leżały kredki, gumka, nożyczki i zszywacz. Wszystko, czego potrzebował do tworzenia prawie prawdziwych kart. Z czułością dorysowywał ogon do swojego stworka z rodzaju elektrycznych. Nazwał go Błyskot. HP 250. Atak. Ładunek pioruna. Mruczał pod nosem z zacięciem, wypisując dane. Idealny do kontrataku. Nagle mama zajrzała do pokoju. Przerwę ci na chwilę, panie trenerze, zażartowała. Chodź, chcę ci coś pokazać. Tomek z wahaniem wstał i podszedł do biurka mamy, gdzie stał laptop. Mama otworzyła stronę z zagranicznymi produktami. Wyskoczyła mi taka reklama na laptopie. Zobacz. Na ekranie ukazały się kolorowe zestawy kart Pokémon. Błyszczące, nowe, niektóre w pięknych opakowaniach, a obok albumy z grafikami Pikachu, Meftwo, Eevee i Charizarda. Tomek otworzył usta. Mamo, to są prawdziwe? No, prawie. Możliwe, że nie są oficjalne, ale mają wszystko, czego potrzebujesz do zabawy. Są tańsze i podobno bardzo dobre jakościowo. Ale one są śliczne. Ten album i zestaw ze smokiem! Wykrzyknął, nie mogąc oderwać oczu od ekranu. Proszę, możemy? Proszę, mamu. Mama spojrzała na niego, potem jeszcze raz na ceny. Wiesz co? Raz się żyje. Wybierz zestaw, ale tylko jeden. Cena jest tak atrakcyjna, że nawet jak ci się znudzą, to nie będzie szkoda pieniędzy.
Tomek był tak podekscytowany, że aż nie wiedział, co kliknąć najpierw. Wybór padł na album z Charizardem i talię 100 kart, w tym błyszczące i legendarne, jak obiecywał opis. Zamówione, powiedziała mama po chwili. Tylko pamiętaj, przesyłka może iść kilka dni, a nawet dłużej. To nic, czekanie też jest fajne, zawołał Tomek i uściskał mamę najmocniej jak umiał. To będzie najpiękniejsza talia świata. Tego wieczoru Tomek nie mógł zasnąć. Myślał o tym, jak otworzy paczkę, jak ułoży karty, jak pokaże je w szkole i jak w końcu poczuje się jak prawdziwy trener Pokemonów. Od momentu zamówienia Tomek liczył dni. Każdego ranka wypatrywał kuriera przez okno, a po szkole jako pierwszy otwierał skrzynkę na listy. Nawet pani z kiosku zauważyła jego podekscytowanie. Czekasz na coś szczególnego, młody trenerze? Zagadnęła raz z uśmiechem. Na najważniejszą paczkę w moim życiu, odpowiedział z powagą Tomek. W końcu, w piątek po lekcjach, kiedy wrócił do domu i już miał rzucić plecak na krzesło, zobaczył pudełko. Na stole, starannie ułożone, z jego imieniem napisanym wielkimi literami. Mamo! Wydarł się, nie mogąc powstrzymać radości. Przyszła! Mama wyjrzała z kuchni z uśmiechem, ale też z lekkim rozbawieniem. Spokojnie, bo eksplodujesz, zanim ją otworzysz. Tomek niemal nie dotykał podłogi, gdy biegł do stołu. Dłońmi ostrożnie rozrywał taśmę, jakby otwierał skarb. Okej. Powoli, jak w filmach, mruczał do siebie. Gdy tylko karton się otworzył, jego oczy zabłysły. W środku leżał błyszczący album z Charizardem, z ognistą grafiką, błyszczącymi konturami i napisem Pokémon Master. Obok saszetki kolorowe jak tęcza, zielone, niebieskie, fioletowe. Tomek był w siódmym niebie. Mamo, popatrz! To jest piękniejsze niż w internecie! Krzyczał, pokazując album, jakby był trofeum. No to rozpakuj dalej, uśmiechnęła się mama. Tylko nie rozsyp wszystkiego po podłodze. Ale oczywiście wszystko się rozsypało. Tomek wysypał karty na dywan w salonie. Było ich mnóstwo, różne postacie, kolory, błyski, efekty. Niektóre miały błyszczące tło, inne miały ogromne liczby punktów życia. Jest Pikachu i jakiś, którego nie znam, ale wygląda super groźnie. Tomek był zachwycony. Album miał przezroczyste koszulki, a pierwsza strona była już gotowa na najcenniejszą kartę.
Tomek z szacunkiem położył tam swojego ulubieńca, błyszczącego Charizarda z czerwoną ramką. Wieczorem nie chciał nawet oglądać bajki. Zamiast tego ułożył sobie karty według typów ogniste, wodne, elektryczne, trujące. Każdą kartę głaskał wzrokiem. Sprawdzał nazwy, ataki, punkty. Jutro zabieram do szkoły. Szepnął cicho do albumu, jakby był żywą istotą. Pokażę Kubie i Poli i może ktoś będzie chciał się wymienić. Mama tylko zerknęła z progu i zobaczyła, jak jej syn siedzi po turecku na dywanie, pochylony nad kartami z taką czułością, jakby były skarbem. Bo dla niego właśnie nim były. A album? Leżał na jego biurku zamknięty, gotowy do pierwszej misji w szkolnym świecie. W poniedziałek Tomek był w szkole wcześniej niż zwykle. Szedł, trzymając torbę z albumem jak coś naprawdę cennego. Usiadł w klasie na swoim miejscu, ale nie wyciągał niczego. Czekał na przerwę. Czuł się, jakby miał właśnie wystąpić w najważniejszym pokazie życia. Dzwonek na pierwszą przerwę zabrzmiał jak fanfara. Tomek ruszył na korytarz. Usiadł pod ścianą, otworzył album powoli, tak żeby błysk kart przyciągnął spojrzenia i udało się. O ja, to Charizard? Podszedł pierwszy Kuba. Masz go w kolorze ognia, dodała Pola. Takiego nikt nie ma. W ciągu 2 minut wokół Tomka zrobił się tłumek dzieci. Chłopcy, dziewczynki, pierwszaki i trzeciaki. Wszyscy się pochylali, zaglądali przez ramię, szeptali do siebie. Patrz, błyszczący mew. On ma kartę, co ma 320 HP. Ej, ja taką chcę. Tomek, choć serce waliło mu jak młot, czuł się niesamowicie. Jego dłonie lekko drżały, gdy przewracał kolejne strony albumu, ale twarz miał rozpromienioną. Skąd je masz? Zapytała Zosia. Mama zamówiła z zagranicznej strony, powiedział Tomek z dumą. Trochę się czekało, ale przyszły. Ja też chcę, żeby mi mama zamówiła, mruknął Igor. I taki album. Tomek, mogę sobie popatrzeć z bliska? Spytał Kuba. Jasne, tylko delikatnie, okej? Dzieci siadały wokół Tomka, niektórzy przynosili swoje karty i porównywali. Album wędrował z rąk do rąk. Ostrożnie, z podziwem. Tomek czuł, że jego wysiłek się opłacił, że to wszystko, czekanie, rysowanie, marzenie, ma sens. Właśnie wtedy, gdy wszystko szło tak cudownie, pojawiła się ona, Hania, zawsze elegancka, zawsze najlepsza. Z najnowszym telefonem, z butami z reklam i spojrzeniem, jakby cały świat był trochę nie na jej poziomie.
Zbliżyła się wolnym krokiem, spojrzała z góry na album, uniosła brew i powiedziała coś, co w jednej sekundzie zmieniło atmosferę. Zbliżyła się powoli, jak największa gwiazda na scenie. W jednej ręce trzymała swój lśniący telefon, w drugiej czarno-różowy plecak z naszywką Paris, a na twarzy coś pomiędzy znudzeniem a pogardą. Dzieci przy albumie Tomka powoli ucichły. Wszyscy wiedzieli, że Hania potrafi jedną uwagą popsuć najlepszą zabawę. Spojrzała na rozłożone karty, zmarszczyła brwi i skrzywiła się teatralnie. Serio? Powiedziała głośno, przeciągając głos. Przecież to są podróbki. Wszyscy zamarli. Tomek aż wstrzymał oddech. Widać po tyłach, kolor za jasny i te napisy nieoryginalne. W sklepie takich nawet nie sprzedają, dodała, zakładając rękę na biodro. Nikt rozsądny nie będzie się tym wymieniał, nikt się nie odezwał. Na chwilę zapadła niezręczna cisza. Dzieci rozglądały się po sobie niepewnie. Pola przygryzła wargę, Igor cofnął rękę z kartą. Tomek. Czuł, jak jego twarz zaczyna piec. Policzki czerwone, jakby ktoś wylał na nie farbę wstydu. Jego ręce zadrżały, a palce zamknęły album. Ale ja... Próbował coś powiedzieć, ale głos mu zadrżał. Chciał się schować, zniknąć. Przypomniał sobie, jak wieczorem wszystko układał. Jak cieszył się z każdej karty. I teraz, nagle, to wszystko miało nie mieć znaczenia? Podniósł torbę z albumem. Wstał i odszedł kawałek. Usiadł na ławce przy ścianie, daleko od grupki. Głowę spuścił nisko, patrzył w podłogę. Nagle karty straciły blask, a album wydawał się niepotrzebny. W oddali słyszał, jak ktoś jeszcze coś mówił. Może Hania dalej komentowała, może ktoś parsknął śmiechem, ale nie chciał już słuchać. W jego brzuchu ścisnęło się coś dziwnego, smutek pomieszany z wstydem. Może nie powinienem był ich przynosić, pomyślał. Może faktycznie są gorsze. Ale wtedy coś zaczęło się zmieniać. Tomek siedział skulony na ławce. W dłoniach trzymał torbę z albumem i ściskał ją tak mocno, jakby trzymał coś, co zaraz miało mu uciec. Nie płakał, ale był bardzo blisko. W gardle miał wielką kulę, taką, która rośnie z każdą sekundą i nie daje mówić. Z daleka słyszał jeszcze głos Hani, która wygłaszała swoje mądre opinie o oryginalnych kartach. Mam z oficjalnego sklepu w centrum. Są certyfikowane i mają hologram. Jak ktoś chce wiedzieć, jak wygląda prawdziwa karta, to niech zapyta mnie.
Tomek odwrócił głowę do ściany. Miał ochotę zapaść się pod ziemię. I właśnie wtedy coś się stało. Kuba. Ten sam Kuba, który zawsze był nieco nieśmiały, ale miał dobre serce, podszedł do Hani z własnym albumem w ręku. Otworzył go szeroko i pokazał pierwszą stronę. Też mam z tej strony co Tomek, powiedział głośno. I co z tego? Hania zmarszczyła brwi. Ale ty przecież... Tak, mam z tej samej paczki i wcale się ich nie wstydzę. Są super do grania i do wymieniania i błyszczą. Zanim Hania zdążyła odpowiedzieć, obok Kuby stanęła Pola. Ja też mam takie i kilka jeszcze gorszych, ale najwięcej radości mam właśnie z tych tańszych, powiedziała z uśmiechem, bo wtedy nie boję się ich wymieniać. Igor uniósł rękę i zawołał. Ja też mam z internetu i są mega. Dzieci zaczęły wyciągać swoje albumy i saszetki z kartami. Robiło się coraz głośniej, coraz weselej. Hania stała oszołomiona, jakby ktoś właśnie pokrzyżował jej plan. Pola zerknęła w stronę ławki. Tomek! Ej, Tomek! Chodź! Zawołała. Kuba też machnął ręką. No chodź, mamy miejsce. I chcę zobaczyć jeszcze raz twojego Charizarda. Tomek nie był pewien, ale wstał. Powoli podszedł do grupy. Przez chwilę czuł, jak serce bije mu w uszach, ale dzieci uśmiechały się. Pokazywały swoje karty, machały do niego. Pola zrobiła mu miejsce na podłodze. Usiadł, otworzył album, pokazał błyszczącego Charizarda i wszystko wróciło. O ja, ale masz go dobrze zachowanego, powiedział Igor. Ten z błyszczącym tłem jest mega, dodała Pola. Możemy się wymienić? Ja ci dam Mimikyu. No pewnie, odpowiedział Tomek cicho, ale już z uśmiechem. Album znów stał się skarbem. Ale nie dlatego, że był drogi, tylko dlatego, że stał się mostem między dziećmi. A Hania stała z boku z ramionami skrzyżowanymi. Jej oryginalny album leżał na ławce. Nikt do niego nie zaglądał i nikt nie pytał, czy ma certyfikat. Tomek nie mógł uwierzyć, jak szybko wszystko się odmieniło. Jeszcze chwilę temu siedział sam na ławce, z poczuciem porażki, a teraz był w centrum jednej z najfajniejszych przerw w historii szkoły. Dookoła niego dzieci. Uśmiechnięte, pełne entuzjazmu, każde z albumem, saszetką lub choćby pojedynczą kartą w dłoni. Wymiany trwały bez przerwy. Każdy chciał się podzielić, porównać, pochwalić.
Daję ci mojego Laprasa za twoją kartę trenerską, proponował Igor. A jak dołożysz tę błyszczącą energię, to dorzucę ci jeszcze Togepi, powiedziała Pola z uśmiechem. Tomek rozłożył swój album na podłodze i pokazywał ulubione karty. Dzieci pochylały się nad nim z zaciekawieniem. Ten ma 320 HP, patrzcie! A ten ma atak ognia na 100. Hej, fajny tył, taki inny niż nasze. Nikt nie mówił już o oryginalności, nikt nie przechwalał się certyfikatem, nikt nie zerkał krzywo. Wszystkich połączyła zabawa i magia kolorowych kart z postaciami, które znały z bajek, gier i marzeń. W pewnym momencie Kuba zaproponował: zróbmy turniej. Na czym? Zapytał Tomek. Na siłę kart. Losujemy po jednej i porównujemy HP. Kto ma więcej, wygrywa rundę. Dzieci natychmiast zaczęły losować. Śmiechom nie było końca, zwłaszcza gdy Igor wyciągnął Caterpie z HP 40, a Pola trafiła w Miftwo z HP 300. No to było szybkie starcie, żartowała. W kącie sali stała nadal Hania. Trzymała swój album przy piersi. Nikt jej nie wyganiał, ale też nikt do niej nie podchodził. Patrzyła na bawiących się rówieśników i przez chwilę jej spojrzenie złagodniało. Tomek to zauważył i zrobił coś niespodziewanego. Hania, chcesz zagrać z nami? Zapytał, wskazując na miejsce obok siebie. Możemy wymienić się certyfikowanymi też. Dziewczynka zawahała się, ale nie odpowiedziała. Odwróciła się i odeszła w stronę szatni. Ale na jej twarzy pojawił się cień rumieńca, może żalu, może skruchy. Tomek tylko wzruszył ramionami. Już nie potrzebował niczyjej zgody na to, co sprawia mu radość, bo właśnie zrozumiał, że największą siłą kolekcji nie są ataki, nie punkty HP i nie błyszczące ramki, tylko to, co te karty potrafią zrobić z ludźmi. Łączyć, cieszyć, sprawiać, że ktoś, kto czuł się mały, nagle staje się ważny. Po szkole Tomek wrócił do domu tak lekki, jakby niósł w plecaku baloniki, a nie książki. Miał zaróżowione policzki i błysk w oku, taki, jaki pojawia się tylko wtedy, gdy dzień był naprawdę dobry. Zamknął za sobą drzwi i już z progu zawołał. Mamo, wiesz, co się dzisiaj wydarzyło? Mama akurat mieszała coś w garnku w kuchni, ale natychmiast wyjrzała. Co się stało? Zapytała, wycierając dłonie w ścierkę. Tylko najpierw zdejmij buty. Tomek w kilku susach znalazł się przy niej. Album, który jeszcze rano chował z ostrożnością, teraz trzymał z dumą jak medal. Miałem dziś najlepszą przerwę w życiu, pokazałem wszystkim karty. I najpierw było super, ale potem Hania powiedziała, że to podróbki.
I było mi smutno. Ale potem wszyscy, Kuba, Pola, Igor, powiedzieli, że oni też mają takie i że są świetne i zrobiliśmy turniej i... Mama przyglądała mu się z uwagą, gdy wyrzucał z siebie wszystko jednym tchem. W jego głosie mieszały się emocje. Radość, duma, trochę jeszcze zdziwienia. I wiesz co, mamo? Zakończył w końcu. Te karty naprawdę coś zmieniły, ale nie przez to, jakie są. Tylko przez to, że dzięki nim się bawiliśmy i nikt nie patrzył, czy są oryginalne, czy nie. Mama uśmiechnęła się szeroko i odgarnęła mu włosy z czoła. A ja wiedziałam, że tak będzie. Bo widzisz, skarbie, ludzie lubią być częścią czegoś wspólnego i czasem trzeba odwagi, żeby to zacząć. Tomek spojrzał na nią z błyskiem w oku. To była różnica, a różnice są potrzebne. Bez nich świat byłby nudny, odpowiedziała mama i przytuliła go mocno. Po kolacji Tomek usiadł na dywanie i znów przeglądał swoje karty. Ale już bez nerwów, bez lęku. Wkładał je do albumu z uśmiechem, cicho nucąc pod nosem swoją własną piosenkę. Charizard, Charizard, nie boi się nic, nawet Hani, co krzywo patrzy dziś. Album leżał na biurku. Jego błyszcząca okładka odbijała światło lampki. Obok stały zeszyty, kredki i nowy rysunek. Pokemon, którego właśnie wymyślił. Uśmiechnięty smok o imieniu Przyjaźniak. A mama, zanim zgasiła światło, jeszcze raz pocałowała go w czoło. Jestem z ciebie bardzo dumna. Tomek zasnął z uśmiechem i z przekonaniem, że świat, nawet jeśli czasem potrafi być trudny, to zawsze znajdzie się ktoś, kto powie: hej, też tak mam. Minęło kilka dni od tamtej słynnej przerwy. Album Tomka leżał teraz dumnie na półce nad biurkiem. Nie schowany, ale na widoku jak trofeum. I choć Tomek codziennie brał go do szkoły, nie czuł już potrzeby, by komukolwiek cokolwiek udowadniać, bo coś się zmieniło. Nie tylko w nim, ale i w całej klasie. Dzieci zaczęły organizować własne karciarskie kółko. Na przerwach siadały w kółku i wymieniały się kartami, opowiadały historie swoich ulubionych Pokemonów, tworzyły zespoły i scenariusze walk. Zdarzało się, że ktoś miał lepszą kartę, ktoś gorszą, ale nikt już nie oceniał. Liczyła się zabawa. Tomek nawet zauważył, że kilka dzieci zaczęło przynosić własnoręcznie rysowane karty, zupełnie jak on kiedyś. A kiedy jeden chłopiec z młodszej klasy podszedł i zapytał, czy może tylko popatrzeć, Tomek podał mu album bez wahania. Jasne, tylko ostrożnie, dobra? Uczył się, że radość z kolekcji to nie mieć więcej, ale dzielić się tym, co się ma. I że nawet podrabiana karta może być początkiem prawdziwej przyjaźni. A Hania?
Ona przestała komentować. Zaczęła przychodzić, siadać z boku i czasem przeglądać karty w swoim albumie. I choć jeszcze nie mówiła wiele, któregoś dnia podeszła do Tomka z niewielką kartą w ręce. Masz podwójnego Pikachu? Zapytała cicho. Chętnie się wymienię. Tomek tylko się uśmiechnął. Mam, ale oddam ci go bez wymiany, jeśli chcesz. Bo wiem, jak to jest, kiedy się czuje, że coś się straciło. I wtedy Hania po raz pierwszy się uśmiechnęła. Dzięki. Pewnego wieczoru, gdy mama znów siedziała w kuchni, a Tomek przeglądał swój album, nagle się zatrzymał. Włożył ostatnią kartę na miejsce, zamknął album i powiedział na głos, choć nikogo nie było w pobliżu. Najlepsze w kartach to nie jest to, że są błyszczące, tylko to, że dzięki nim ludzie się spotykają. Bo czasem wystarczy kawałek papieru z narysowanym smokiem, żeby świat stał się trochę mniej samotny. Morał? Nie to, co masz, ale co z tym robisz, pokazuje, kim jesteś. Czasem najcenniejsze rzeczy nie mają metek, ale mają serce. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.